Proszę zapiąć pasy, wchodzimy w strefę turbulencji, chciałoby się powiedzieć. Spotykamy się dzisiaj w sytuacji szczególnej, więc pozwolicie Państwo, że zacznę od krótkiej informacji, meldunku z, z geopolitycznego frontu. Sytuacja jest poważna, nikogo nie muszę przekonywać, że wymaga też szczególnej koncentracji od y, rządu. Będziemy podejmowali decyzje, które będą wymagały bardzo takiej no, pełnej solidarności państwa i waszych resortów. Nadchodzą dni i tygodnie, kiedy bezwzględnie trzeba zawiesić jałowe dyskusje, jakieś spory prestiżowe, nieporozumienia koalicyjne, bo będziemy musieli podejmować decyzje w takim trybie, no, w jakimś sensie nadzwyczajnym i sytuacja z ostatnich dni i godzin nie wymaga jakiegoś szczególnego uzasadnienia. Znaczy to, to, to wrażenie, że jesteśmy w sytuacji nadzwyczajnej i wymaga przede wszystkim naszej koncentracji i pełnej, pełnej mobilizacji. Jak Państwo wiecie, dzisiaj ogłoszono decyzję o zawieszeniu pomocy amerykańskiej dla Ukrainy i o być może rozpoczęciu zwalniania sankcji Rosji ze, przez stronę amerykańską. Nie mamy dzisiaj żadnego powodu, aby sądzić, że są to tylko słowa. Zresztą meldunki, które napływają z granicy, z naszego hubu w Jasionce też, w Jasionce też potwierdzają zapowiedzi strony amerykańskiej. I to oczywiście stawia Europę, Ukrainę i oczywiście Polskę w sytuacji trudniejszej. Ale musimy tej sytuacji sprostać, więc tu nie ma co się obrażać na rzeczywistość. I temu poświęcone było spotkanie w Londynie. Chcę, żebyście Państwo wiedzieli, że tam determinacja przywódców państw europejskich była, a także instytucji europejskich, była jednoznaczna i to od, od Czech po, po Turcję, od Norwegii po Kanadę, bo także te państwa spoza Unii Europejskiej plus Kanada też uczestniczyły w tej, w tej naradzie, były przekonane, że tak czy inaczej zadaniem Europy i że jesteśmy w stanie temu zadaniu sprostać, jest jak najszybsze zwiększenie możliwości obronnych Unii Europejskiej, całej Europy, ścisłej koordynacji także z państwami NATO, z nami sąsiadującymi, takimi jak właśnie Turcja czy Norwegia, współpraca z Kanadą. Dotyczy to także zwiększenia i wydatków, i inwestycji, i działań na rzecz obrony wschodniej granicy Unii Europejskiej, a więc naszej granicy z Rosją i Białorusią. Tutaj też już <clears throat> ostatnie moje rozmowy, w tym to spotkanie w Londynie, potwierdziło, że już nikogo nie muszę przekonywać w Europie, że to jest zadanie wspólne i że to zadanie wymaga też wspólnego finansowania i, i, no i mamy już tego pierwsze efekty. Jak wiecie, otrzymałem, tak jak inni szefowie państw i rządów europejskich, informację, list od szefowej komisji, która przygotowała pakiet. Jutro będziemy o tym rozmawiali jeszcze wieczorem w Brukseli, a w czwartek będziemy podejmowali decyzję na Nadzwyczajnej Radzie Europejskiej i te propozycje Komisji Europejskiej, a, a jest to pierwszy pakiet w jakimś sensie decyzji, no one za, mówią o zasadniczym zwrocie, jeśli chodzi o możliwości finansowania, możliwości obronnych Europy i państw członkowskich. Trochę podobnie jak było w czasie kowida, ale skala jest większa, bo mówimy tutaj w tym wypadku o stu pięćdziesięciu miliardach euro, które będzie można pożyczać już bezpośrednio na obronę i przemysł obronny i byłyby to pożyczki gwarantowane przez budżet Unii Europejskiej. To, o co Polska zabiegała, znalazło się już w tym liście i będzie to także zawarte, jestem o tym przekonany, w konkluzjach Unii Europejskiej. To jest ta kwestia nad, nadmiernego, procedury nadmiernego deficytu. Brzmi bardzo technicznie, no ale generalnie chodzi o to, żeby państwa, na przykład takie jak Polska, które decydują się na wydawanie większych pieniędzy na obronność, a w związku z tym oczywiście powiększa się deficyt. I za ten deficyt związany z większymi wydatkami na obronność Polska i inne kraje nie będzie karana przez procedury i instytucje europejskie. Minister finansów rzadko kiedy się uśmiecha tak serdecznie i spontanicznie, ale dzisiaj z tego powodu był naprawdę zadowolony, że mamy wreszcie puentę, kropkę nad i w tej, w tej kwestii. Jest także radykalne uelastycznienie, jeśli chodzi o środki spójności. To od nas będzie zależało oczywiście, czy będziemy chcieli korzystać szczególnie z tych środków, które byłyby być może trudne do wykorzystania. Będzie je można wykorzystać na rzecz przemysłu obronnego i, i obronności.
To w takim największym skrócie te propozycje Komisji Europejskiej. Dziękuję pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz za informację, którą otrzymałem od pani minister tuż przed posiedzeniem rządu, że także jeśli chodzi o K P O, widzi pani możliwość i podjęła pani już pracę nad uwolnieniem do trzydziestu miliardów, czy dobrze zanotowałem, aby przesunąć te wydatki także na szeroko pojętą obronność i, i przemysł obronny. O szczegółach będziemy później rozmawiali. To będzie wymagało też takiej pilnej i pełnej współpracy innych resortów. Jeszcze raz powtórzę i, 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 i bardzo proszę tutaj o pełną koordynację, bo będziemy potrzebowali decyzji także bardzo, bardzo szybkich. To samo dotyczy Ministerstwa Obrony Narodowej. Jest minister Tomczyk w zastępstwie ministra premiera Kosiniaka-Kamysza, ale też rozmawiałem przed chwilą z premierem, będę z nim jeszcze dzisiaj o tym rozmawiał już w detalach. Musimy przyspieszyć radykalnie nasze prace nad projektem ustawy o szczególnych zasadach przygotowania i realizacji inwestycji w zakresie obronności państwa. I musimy uzupełnić tę ustawę. Wiem, panie ministrze, że pan się już podjął tego zadania i ono też będzie wymagało współpracy z innymi resortami. Także bardzo proszę traktować w, w kwestii tej ustawy, no co oczywiste, Ministerstwo Obrony jako wiodące i narzucające tempo, bo ono musi być bardzo, bardzo szybkie. Także w ciągu tygodnia. Dobrze, to ja dziękuję za tę informację, czyli za tydzień będziemy być może już przyjmowali projekt ustawy, która powinna nam bardzo ułatwić i uprościć inwestowanie we wszystko, co związane jest z obronnością, przemysłem obronnym. Dużo zależy od Polski w tej chwili, od, od, od tego, w jaki sposób my będziemy się zachowywali. Dlatego nie, nie wykluczam, że będziemy pracowali też w trochę szyb, innym tempie. Wiem, że zawsze chcecie pracować szybko i, i wydajnie, ale tutaj y, tu musicie przekroczyć samych siebie. To znaczy nie, nie, nie ma co udawać, sytuacja naprawdę jest wyjątkowym wyzwaniem, największym chyba w ostatnich kilkudziesięciu latach, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa. Nie muszę tego też szerzej, szerzej uzasadniać. Nasza strategia pozostaje w mocy i jest strategią, która jest też drogowskazem dla całej Unii Europejskiej. Nie tylko dlatego, że dzisiaj mamy prezydencję w Unii Europejskiej, że to my wskazaliśmy na bezpieczeństwo jako oczywisty priorytet polit- wszystkich polityk europejskich w tej chwili, ale też dlatego, że Polska i nasz rząd w sposób niezwykle konsekwentny stara się łączyć te dwie potrzeby. One dzisiaj wyglądają na bardzo trudne do połączenia, ale nic nie zmienia naszej determinacji i przekonania, że mamy rację, czyli maksymalnej intensyfikacji działań w Europie na rzecz zwiększenia własnych możliwości obronnych i równocześnie dbałość wbrew wszystkim okolicznościom, dbałość o jak najlepsze relacje transatlantyckie.
i, i współpracy z naszym najważniejszym sojusznikiem, Stanami Zjednoczonymi. Wiemy, tak jak powiedziałem, okoliczności są dzisiaj bardzo trudne i takie no nietypowe. Nie, do tej pory nie doświadczaliśmy tego typu wyzwań, ale to nie zmienia absolutnie naszej strategicznej zasady. I tu także będę prosił, rozumiem emocje, wszyscy podlegamy emocjom. Dzisiaj historia też biegnie tak, że bardzo, yy, yy, bardzo ważne staje się, przynajmniej dla pewnego gatunku ludzi, także wymiar etyczny i moralny w polityce. Yy, to nie jest tak, że pragmatyzm musi być zawsze w konflikcie z przyzwoitością. Najlepsza polityka to jest taka, która jest skuteczna i która gwarantuje bezpieczeństwo, efektywność działania, a równocześnie jest do zaakceptowania przez ludzi przyzwoitych. Więc mam nadzieję, że wszyscy będziemy umieli jako zespół też odnajdy, będziemy umieli odnajdywać tę krętą, niewątpliwie i trudną ścieżkę yy, yy, działania skutecznego i równocześnie przyzwoitego, tak żebyśmy się nie musieli wstydzić przed samymi sobą. Dziękuję, to tyle.
Każdy komentarz, każdy like, każda subskrypcja daje nam ogromną motywację do dalszej pracy. Dziękujemy, że jesteście z nami.